Złom dobry w drugim odcinku Zarabiania z Zawodowym. Dzisiaj, właściwie dzisiaj, no dzisiaj to już jest drugi odcinek, bo jest to ciągle 5 maja, wieczór i nagrałem już wstęp jakby do tej serii. Teraz przyszedł czas na odcinek o rejestracji w firmie Dedra, ale zanim o tym opowiem, to jeszcze kilka słów na temat samej firmy Dedra. Jest to czeska firma, czeska, takie mają logo, Dedra Innovations, Dedra Innowacje po polsku, i produkuje ona chemię gospodarczą, ta firma, różne mydła, różne, wiecie, proszki do prania, produkty do prania, do płukania prania i do higieny ogólnie oraz takie różne, wiecie, <clears throat> można kupować tam gadżety do domu, suszarki i tak dalej. No dużo jest tego towaru. Jest to sklep internetowy z możliwością zarabiania, z możliwością nagrywania też, bo jak widzicie, nagrywam na ten temat coś. I nie jest to MLM, nie jest to marketing sieciowy, tam nikt nikogo nie pogania. Tam jest po prostu jedynie możliwość zarabiania. Jedynie i aż, no bo to robicie normalnie zakupy i przy okazji możecie sobie zarobić, sprawić, że będziecie mieć prowizję, ale to o tym później. Dzisiaj o rejestracji, tak? Jak myśmy się z tą firmą spotkali? Otóż ktoś przez Facebooka do nas, z nami się skontaktował, z nami mówię, ze mną, z moją żoną i zarejestrowaliśmy się. Następnie mieliśmy, kilka lat temu to było, spotkanie z panem Aleszem Janczarem. To jest, nie wiem, chyba dyrektor ciągle na Polskę, taki, wiecie, odpowiedzialny za Polskę. W Ustroniu było spotkanie, w restauracji spotkaliśmy się. Mieliśmy tam miłą rozmowę. No potem jakiś czas później byliśmy zaproszeni na takie spotkanie większe w Krakowie, w jakimś hotelu, już nie pamiętam nazwy tego hotelu. Pojechaliśmy i tam <clears throat> pan Alesz Janczar opowiadał właśnie o firmie. I powiem wam, że było tam tylko kilka osób, nie wiem czy 7 osób było na tym spotkaniu razem ze mną i z moją małżonką. Firma nie jest jeszcze popularna w ogóle w Polsce. Jest już kilka lat w Polsce, ale nie jest znana tak jak takie inne firmy, jak na przykład, nie wiem, Avon czy Oriflame, czy podobne takie. No i zachęcić chciałem Was do rejestracji dzisiaj, abyście się zarejestrowali. Link będzie do rejestracji pod filmem, a także w komentarzu napiszę Wam co i jak, abyście wiedzieli. To jest informacja dla tych, którzy chcą sobie dorobić, tak? Dorobić, zarobić lub no wszyscy zmierzamy do tego, żeby pieniędzy mieć jak najwięcej, także można też i z tego żyć, tak? To wszystko zależy od Twojego entuzjazmu, od zaangażowania i tak dalej. Także <clears throat> do rejestracji potrzebny jest numer PPK, tak zwany numer. Każdy jakby klient firmy Dedra zarejestrowany posiada swój indywidualny numer PPK. Mój numer to jest, uwaga, uwaga, 240365 i ten numer potrzebny jest przy rejestracji, a także imię, nazwisko, Robert Kusiak. Także gdybyście się zdecydowali na rejestrację w firmie, podajcie przy rejestracji mój numer PPK 240365 oraz nazwisko, imię, a raczej imię, nazwisko Robert Kusiak. Wiadomość dobra dla tych, którzy nie są pełnoletni, a chcieliby sobie robić biznes z Dedrą, można. Tam nie wymagana jest pełnoletniość, nie trzeba podawać numeru PESEL, tylko takie dane jak chyba telefon, mail, nazwisko i tak dalej przy rejestracji. Rejestracja jest bezpłatna i do niczego, uwaga, do niczego Was nie zobowiązuje. Możecie się zarejestrować i po prostu kupować wtedy, kiedy macie ochotę i ile tego towaru, też ile wam się chce, tak? <clears throat> Tam jest taki próg, że powyżej, jak zakupicie produkty powyżej 159 zł, to nie ma opłaty za przesyłkę, tak? Firma płaci wtedy za przesyłkę. No i miłe jest to, że firma daje zawsze jakiś gadżet do waszego zamówienia. Taki na przykład długopis możecie dostać, albo jakiś taki podobny gadżet. Do pierwszego zamówienia chyba dostaniecie płyn do płukania za darmo. No i oczywiście katalog z produktami, tak? Także to też o tym wszystkim będziemy mówić później, dzisiaj o rejestracji. Tak, rejestracja jest bezpłatna, zarejestrować się może każdy i nie musisz mieć 18 lat. No i po prostu to jest sklep, tak? Także w sklepie chodzi o to, żeby kupować. No i zróbcie swoje pierwsze zamówienie, złówcie sobie, nie wiem, kupcie sobie proszek do prania. Na co macie ochotę, to sobie kupcie, to już jest wasza sprawa. Chodzi o to, żeby zarabiać, tak? O tym będziemy mówić później, w kolejnych odcinkach. Dzisiaj rejestracja. Link będzie pod filmem. W komentarzu też napiszę, jakie musicie tam podać, wiecie, ten numer mój i nazwisko. Także <clears throat> no spróbujemy coś stworzyć razem, tak? Spróbujemy coś stworzyć? Spróbujmy coś stworzyć razem. Coś dobrego dla każdego, tak? Żeby każdy zarabiał. Żebym ja zarabiał, żebyście wy zarabiali. To nie jest temat dla ludzi zawistnych, oczywiście, dla tych, którzy tam mają jakiś ból w końcówce kręgosłupa, tak? Dlatego, że ktoś coś robi i tak dalej. To oni tam się muszą, wiecie, oni się muszą też wyrazić, tacy ludzie, więc tam niech sobie piszą swoje farmazony, dyrdymały, czy jak to nazywają, a mi chodzi o to, żebyśmy prosperowali wszyscy. Także daję wam pomysł, a co wy z nim zrobicie, to już jest wasza sprawa. Rejestracja w firmie Dedra dzisiaj. <clears throat> Krok pierwszy, taki będzie podtytuł. Krok pierwszy, rejestracja, tak?
No i zobaczymy, jaki będzie efekt. Cudów się nie spodziewam, ale liczę na to, że kilku, kilku ludzi mądrych te filmy jeszcze ogląda. Także wszystkiego dobrego, do następnego, do zobaczenia. A przed nami chyba Pilsen. Pilzeń, tak jest. Zbliżamy się do Pilzna, potem będzie Praga, potem będzie Brno, a potem Ołomuniec, a potem będzie Cieszyn. Ja będę w domu, rzucę filmik i oczywiście link do rejestracji będzie pod filmikiem. Do następnego zobaczenia, moi drodzy.